Anna Tabaka, witam. Przez najbliższe dwadzieścia pięć minut czeka Państwa seans niezwykłego reportażu. Rozpoczynamy, to jest temat, magazyn reporterów T V S. Za chwilę zobaczycie Państwo bohaterów naszych opowieści, którzy obdarzyli nas ogromnym zaufaniem i wpuścili do swojego życia. To zawsze prawdziwe historie, sprawy, wobec których trudno przejść obojętnym, szczególnie gdy tak jak ta dotyczy dziecka. Ze mną jest autorka dzisiejszego reportażu, Fatima Orlińska.
Dzień dobry.
Witam. Eryk jest dzieckiem jednym na kilkaset tysięcy. Według jednych statystyk to jest sto tysięcy, według innych statystyk to jest trzysta tysięcy. Dzieckiem wyjątkowym, bo chorującym na demencję dziecięcą.
Tak, demencja dziecięca jest chorobą bardzo, bardzo rzadką, ultra rzadką, potocznie nazywaną. To jest choroba, która po prostu niszczy komórki ner- nerwowe, tak potocznie mówiąc neurodegeneracyjna, tak dla każdego zrozumiale. Czyli dziecko po, do pewnego momentu swojego życia rozwija się prawidłowo, później te wszystkie funkcje życiowe powoli, albo wręcz nie powoli, bardzo, bardzo zanikają. Bo dziecko chodzi, dziecko mówi, dziecko tańczy, śpiewa, a potem nagle te wszystkie funkcje traci.
Dzieci z tą chorobą dożywają w efekcie właściwie postępu medycznego kilkunastu lat, tak? Jak współpracowało się z Erykiem, który ma teraz lat kilka, siedem, siedem, na, podczas zdjęć, tak?
Siedem.
Jak to wyglądało?
No, choroba ma do siebie to, że jest bardzo nieprzewidywalna. Nie jesteśmy w stanie zaplanować absolutnie żadnego dnia od początku do końca, no bo nie wiadomo, co się wydarzy. Na szczęście te dni, które spędziliśmy z Erykiem i z jego rodziną, były dobre. Według tego, co mówią rodzice, bo jego rodzice znają go najlepiej, były dobre. Miał dobry humor, czuł się dobrze, pojawiały się jakieś małe niedogodności, ale to było wszystko w takie w granicach normy, o ile możemy o takich mówić. I to mnie bardzo cieszy, że nie pojawiły się na przykład te trudne ataki padaczki, które, które są takim no, nieodłącznym elementem tej choroby, które bywają bardzo trudne i mogą się bardzo trudnie skończyć.
Przyznam szczerze, że pierwszy raz usłyszałam o czymś takim jak demencja dziecięca. Na co rodzic powinien zwrócić uwagę?
Demencja dziecięca, z tego co mówiła pani neurolog, pojawia się tak około trzeciego, czwartego roku życia. Pierwsze objawy bardzo przypominają autyzm i to też jest bardzo mylne, jeśli chodzi o diagnostykę i dalsze kroki w poszukiwaniu tej, tej diagnostyki ostatecznej. Zaczyna się od Koordynacji ruchów, która jest coraz trudniejsza. Dziecko chodzi, no mówię, śpiewa, tańczy, a nagle przestaje mieć możliwość poruszania się na własnych nogach. Potem na przykład toczy się na pupie, a potem przestaje chodzić całkowicie, przestaje widzieć, przestaje, przestaje mówić, przestaje samodzielnie jeść, no traci w ogóle kontrolę nad swoim ciałem. I tak naprawdę jedyne, co służy dziecku do końca, to, to słuch.
Przed Państwem historia. Jak dogonić czas?
To jest tata. Tata. A przyślij tacie buziaka. Nie? Tu. Kto tu jest? Eryk. Mama. A tata? Nie ma taty. Ej, tutaj. Dosyć? Nie ma. Ała, ała.
trzydziestego kwietnia. My zdobywamy wspólnie szczyty w Karkonoszach. Jutro, jeżeli mój humor pozwoli, wybieramy się na Śnieżkę. Dotarliśmy na Śnieżkę. A dzisiaj spokojnie ze Splindlerowego Młyna na Przełęcz Karkonoską i na Petrówkę.
Nie krzycz, nie krzycz na gości, ty. Nie krzycz na gości. Wszystkie pobliskie szczyty w Beskidach, które, które da się zrobić jakieś trasy z wózkiem. Na przykład wiemy, że na Magurkę idziemy godzinę z Erykiem. Przejdziemy sobie godzinkę na, gór, na górę, posiedzimy, wypijemy kawkę, wracamy. Jak mamy czasu, to, to skoczymy sobie jeszcze na Szyndzielnię. Na Szyndzielnię jest dłużej, bo niebieskim szlakiem to się tak z dwie godziny idzie. Więcej roboty jest jak na przykład gdzieś do Szczyrku, jak chcemy na Skrzyczne, no bo tam już ta trasa jest zdecydowanie dłuższa i ta, to już robimy wtedy, jak wiemy, że Eryk faktycznie ma, będzie miał humor, bo to też zależy oczywiście, oczywiście jaką trasą. W zasadzie no, no wszędzie jeździmy z Erykiem. Nie chcę takich wspomnień, gdzie jesteśmy tylko w domu i tylko albo aż w domu, ale ja chcę więcej tych wspomnień z Erykiem. Ja chcę, żeby on czuł, e, wiadomo, że jego, jego jakby odczuwanie tego, co się dzieje dookoła, jest troszkę inne, no bo ma już tą percepcję zaburzoną i wiadomo, no i nie, ten nie ma, nie, nie, nie ma już wzroku, jest, jest, pozostaje słuch, ale myślę, że Eryk lubi wycieczki. On w momencie, kiedy my gdzieś jedziemy, nagle się, my jedziemy na wakacje, na przykład, nie wiem, przed wakacjami trzy dni Eryk ma się źle i my już mówimy, oj, chyba rezygnujemy. Pojechaliśmy, Eryk miał się dziesięć dni, fantastycznie, codziennie uśmiechnięty, ani jednej padaczki, ani jednych przykurczy, nie było wieczorów, które są w domu, gdzie Eryk płacze, gdzie gdzieś go wszystko boli.
Ale masz humor, ja cię zunę.
trzydziestego marca. Zdjęcia Google przypomniały, co robiliśmy dokładnie pięć lat temu. Mówię Wam, był ze mnie urwis. Wbrew pozorom nie lubiłem się przytulać ani dawać buziaków, ale mamie się wtedy udało, a ja się śmiałem w głos. Chciałbym być tym urwisem, chodzić i broić, bawić się moimi ulubionymi kluczami.
Niezłe ruchy.
Łobuz, no. To był zawsze łobuz. Tak, ty jesteś łobuz, to jest Eryk Łobuz.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Bo Eryk ogólnie był taki łobuz, że rozrabiał strasznie i tam gdzieś dwa telewizory zniszczył i gdzieś mi się tam te zdjęcie tego telewizora, mówię, ty pamiętasz, jaki Eryk był ten i, i, i tak, no to ucieka ci, powiem, z pamięci. Dużo rzeczy ja nawet mało pamiętam, jak yy, Eryk chodził.
Na początku ta diagnoza to był autyzm. Wiadomo, no od początku choroba była ceroidolipofuscynoza, tylko takie objawy ta choroba wywołuje w tym wieku takim, powiedzmy, dziecięco-niemowlęcym. I, I już wtedy widzieliśmy, jak Eryk był bardzo trudnym dzieckiem. Ja kojarzę, że i dla nas po prostu pójście do Biedronki z Erykiem to był jakiś horror. Ale wiedziałam, że to nie może być tak, że my nagle się zamkniemy w domu i będziemy udawać, że po prostu nas nie ma i nie wiem, przestaniemy żyć, tym bardziej, że no my lubimy to życie mimo wszystko.
Mhm, o tak, mhm, mhm. Eryk, daję. Mhm, o tak.
Eryk jest chory, ale nie chciałabym, yy, nie wyobrażam sobie zrezygnować z życia po prostu. Ja wiem, że my mamy tego, ten czas ograniczony, nie wiemy, ile go mamy, bo tak naprawdę Jezu, wiele razy jest tak, że, że my leżymy wieczorem i rozmawiamy z Rafałem, mówimy, kurczę, strasznie źle, czy ty widziałeś tą padaczkę dzisiaj? I już po prostu jest, my, my już mamy taki raz tak czarne myśli. Mm, oczywiście tego czasu może być dużo więcej, bo tu z Erykiem jest naprawdę nie wiadomo, wystarczy, że dostanie, nie wiem, kataru i on, u niego katar to jest automatycznie szpital. Więc z jednej strony nie chcemy rezygnować z wszystkich aktywności, a z drugiej strony wiemy, że trochę musimy je ograniczyć. My zawsze dużo robiliśmy i nas wszędzie, u nas był, nas uświadczyć weekend w domu to nigdy w życiu w ogóle. Już trzeba było się z dwa tygodnie, trzy tygodnie wcześniej umawiać i dopytać, czy na pewno będziemy weekend w domu. I teraz żyjemy tak samo, tylko na miarę naszych możliwości chcemy jak najwięcej, bo ja chcę pamiętać te wszystkie dobre rzeczy. Nam się tak wydaje, że jak właśnie gdzieś tam tych wszystkich dobrych rzeczy sobie skorzystamy i one, i będziemy mieć ich sporo, to będzie potem nam potem przejść, może niełatwo, ale wydaje mi się, że będziemy umieli sobie jakoś tak y, bardziej poradzić potem w tym procesie żałoby.
O. No w tej pozycji też właśnie inaczej już układ oddechowy pracuje, może sobie poodkrztuszać też. Dobra, spróbujemy jeszcze coś na brzuchu zrobić. Hmm.
W mojej chorobie kluczowe znaczenie ma mutacja genu T T P jeden. Odpowiada on za kodowanie materiału genetycznego. Niezależnie od tego, czy podjąłbym terapię enzymatyczną, czy nie, choroba postępowałaby w podobnym tempie. Na poprawę mojego funkcjonowania nie wpływają również regularne rehabilitacje i zabiegi, jakim poddają mnie rodzice. Ceroidolipofuscynoza, C L N dwa. To jest taka choroba neurodegeneracyjna.
Związek pomiędzy demencją wieku starczego a demencją tą, którą obserwujemy w przebiegu N C L dwa, wiąże się z tym, że przede wszystkim dochodzi do zaburzeń funkcji poznawczych, do zaburzeń funkcji motorycznych, że ci pacjenci przestają chodzić, przestają się w sposób taki prawidłowy komunikować, pojawiają się napady padaczkowe, dochodzi do zaburzeń widzenia. Tak naprawdę głównym analizatorem, który pozostaje wraz z tym dzieckiem, to jest przede wszystkim zdolność prawidłowego słyszenia. Jest preparat, który można stosować w przypadku ceroidolipofuscynozy drugiego typu. W ocenie stopnia zaawansowania choroby bierze udział taka skala, która jest stosowana, obejmująca zaburzenia ruchowe i zaburzenia mowy. Natomiast większość ośrodków kwalifikujących do terapii używa jej nie tylko biorąc pod uwagę postęp, jaki dziecko może uczynić po zastosowaniu tego preparatu, albo też brak postępu, ale brak postępu choroby w tym negatywnym jej rozumieniu, ale również jako punktu do kwalifikacji do tej terapii.
Eryk już nie widzi. No już nie, nie, nie chodzi, no nie usiądzie samodzielnie, w zasadzie takich, samo, takich ruchów kontrolowanych nie ma. On nie, nie przekręci się już na bok samodzielnie czy na brzuch. Musimy go przekładać z pozycji na pozycję, żeby mu było lepiej. E, no wiadomo, on nie jest już sam, w zasadzie to nic już nie zrobi samodzielnie, tak? Czyli taki potrzebuje sto dziesięć procent takiej opieki. Słyszy, lubi jak mu się bajki czyta. E, to odpływasz na siedząco? Dzięki. Co ci nie pasuje, Ryś? Samo karmienie jest bardzo łatwe. Przestawiliśmy się bardzo szybko. Największy problem mieliśmy w przedszkolu, bo Eryk jeszcze wtedy chodził do przedszkola, mieliśmy problem z karmieniem w przedszkolu. W szkole to nie jest żaden problem. Dla nas to była taka ogromna różnica, bo to nagle się okazało, że Eryk chodzi do szkoły, fakt, że to były trzy cztery godziny dziennie, ale dla nas to i tak dużo było ułatwienie, bo zawsze ja pracuję zdalnie, ale czasami jest taka, no muszę jechać do biura, albo nawet chcę, bo to też dla głowy lepiej robi, jak człowiek pojedzie. Czemu nie? Dobrze będzie tu, no.
Tak?
Ja sobie mogę go wziąć.
Chodź, dasz sobie radę?
Tak, dam sobie radę, mamo. Lepiej jest tutaj go posadzić. Tak, ja go sobie wsa...
Dobra, odejdź.
Właśnie chciałam sobie go sama, bo ja sobie fotel obróciła po prostu i wsadziła go bokiem.
Już.
O, proszę. Dawaj tutaj. Trzymaj rękę jedną. Tu trzymaj rękę.
Oprócz zajęć rewalidacyjno-wychowawczych, yy, oczywiście zajmujemy się i karmieniem, i pielęgnacją, i wszystkimi czynnościami higienicznymi, które są konieczne. Yy, jest u nas zawsze pielęgniarka, która też yy, dogląda i pilnuje stanu zdrowia. I ma i terapię ze mną, i z rehabilitantkami. Tak naprawdę głównie nasza praca polega na stymulacji jego zmysłów, ponieważ Eryk ma ograniczone możliwości yy, doświadczania świata w obecnym stanie, no to staramy się zrobić, co możemy, żeby, żeby mógł doświadczać, słuchać różnych dźwięków, dotykać różnych faktur.
Uczestniczymy we wszystkich wydarzeniach szkolnych, nawet ostatnio byliśmy na wycieczce w zoo. Także staramy się funkcjonować normalnie na tyle, na ile się da. Ostatnio faktycznie coraz trudniej mu się oddycha i ostatnio saturację miał bardzo niską w szkole. I to był taki moment, że miał saturację, był taki moment, że miał sześćdziesiąt pięć saturację. I już wtedy właśnie i pielęgniarka, i po mamę dzwoniliśmy, bo już Eryk po prostu był blado-zielony i naprawdę oddychał tylko płatkami nosa, bo był tak po prostu zaflegmiony, że no było mu ciężko oddychać. I jednak w domu mają i tlen, i odsysacz, no mają więcej tych sprzętów na co dzień i jest im łatwiej po prostu w takiej sytuacji zareagować.
Chcecie kawki, wody, coś, jak tam?
Już, kochanie, już, już. O, już jestem, już, tak? Przykryjemy troszeczkę, bo chyba na tym spacerku trochę zmarzłem.
Dwa razy miał wykluczoną tą ceroidolipofuscynozę. Już nawet mam to, w, ostatnio nawet tego szukałam w wypisie, czy na pewno, czy na pewno były badania robione do, na, na to. Yy, I, mm, I to było wykluczone, więc jak zadzwonili, yy, jak zadzwonili właśnie z tej poradni genetycznej przez telefon, pani powiedziała, że mamy już wyniki Eryka, a ciemno mi się zrobiło przed oczami. Mówię, kurczę, tak chciałam, żeby to nie było to. Co jest?
Mocno.
Nie jakaś padaczka?
Nie. No, padaczka jaką oczami zajechał. O. Najtrudniejsze to wydaje mi się to, że nie wiem, jak pomóc Erykowi, kiedy ma gorsze dni. Zwija się z bólu, nie jest w stanie powiedzieć, co mu dolega. My też nie jesteśmy w stanie zgadnąć. Serce mi się kraja po prostu, nie? No, że, że, że jesteśmy bezradni, no. Cały czas gdzieś tam łudzimy się, łudzę się, że, że znajdzie się jakiś lek na tą beznadziejną chorobę. Nie poradziłem sobie do teraz, cały czas mnie to męczy. Mam takich znajomych tam, co potrafią wrócić z pracy i siedzieć w domu z dziećmi, bo pogoda nie taka, bo coś tam, bo mrzawka i zawsze wymówkę znajdą. I mają zdrowe dzieci i potrafią siedzieć w domu, nie? Wszystko zależy od humoru Eryka, ale tak, jak jest pogoda, dużo jeździmy na rowerach. W tym, w te wakacje bardzo dużo siedzieliśmy nad wodą. Były też wakacje, byliśmy we Włoszech, także nie, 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 nie siedzimy w domu. Mimo tego, że Eryk jest jaki jest, to, to staramy się nie siedzieć w domu. Nie chcemy zdziadzieć. Często chodzimy do kina.
Latamy po górach. No co się da, to, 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 to robimy. Co, zajarzyłaś dopiero?
osiemnastego marca. Wierzymy, że każdy kolejny dzień jest cudem. Jesteśmy razem, beztroscy, szczęśliwi i zatopieni w miłości do dzieci. Mamy nadzieję, że przed nami jeszcze wiele wspólnych świąt i urodzin, a wierzcie, że bywają bardzo trudne dni, szczególnie, że ataki są coraz silniejsze i trudniejsze do opanowania. Miłość. Można mieć wszystko, jednocześnie nie mieć nic. To też chyba mamy wszystko, mamy siebie.
Fajnie, że się ślinisz i, i chciałam wiedzieć, co cię tak rozbawiło teraz, no. No mów mi tu. Eryk. Co cię rozbawiło, co? Czasami jest tak, że coś powiemy, jego coś rozbawi i nie jesteś już w stanie potem zrobić tego drugi raz. Zdarza się, że on ma te, te padaczki parę dziennie, ale najczęściej to jest taka kumulacja, jak widzimy, że się bardzo pogoda zmienia. Eryk strasznie reaguje na pogodę, a jeszcze jak jest taka burzowo-deszczowa, to już w ogóle dla niego to jest katastrofa i na padaczkę potrafi się zbierać na przykład cztery dni, że cztery dni jest płaczący, bardzo go boli wszystko. Ale ty się tak... Co? Ja widzę, że ty chcesz się śmiać. No tak, na siłę. Co żeś tam wykombinował mocno.
Dobra, to wychodzę.
Każdy ma jakiś swój obowiązek. Oliwier ma swoje w szkole, Rafał tam miał jakieś, jakieś swoje obowiązki, ja swoje pracownicze. A nagle się okazuje, że Eryk jest, strasz, jest bardziej wymagający niż wcześniej. Nagle się okazuje, że rehabilitacji nie będzie miał raz w tygodniu, że Eryka trzeba wozić, nie wiem, trzy razy w tygodniu i to w różne miejsca, albo nawet cztery, bo jeszcze miał terapię S I, jeszcze W W R w innej szkole. I nagle się okazuje, że trzeba dokonać wyboru, czy chcesz wstać wcześniej rano, iść pobiegać i zrobić coś dla siebie, czy chcesz wstać wcześniej rano, żeby zrobić porządek w domu, bo coś tam. To była największa rewolucja, żeby przestać od siebie wymagać i oczekiwać. Tylko po prostu przestawić, powiedzieć sobie, że wybory, których dokonujesz, są słuszne. I tak możesz, no. Ciężko by nie było sobie poradzić samej.
Mam go jeszcze tam wnieść?
Co?
Mam jeszcze go wnieść?
Nie, poradzę sobie, dziękuję.
Będziesz jadła?
Nie, na razie nie chcę.
No okej.
Nie, nie chcę.
Co mi, co mi powiedzą, to gotuję. Może nie jestem jakiś najlepszy, nie ugotuję wszystkiego, ale co gotuję, to gotuję.
Nie. Olinku, mogę mieć do ciebie prośbę? Wziąłbyś, dałbyś mi baklofen i Doretę? Do strzykawki?
Leki dla brata. Mama mnie nauczyła. Musiałem. Jakoś chcę pomagać rodzicom.
Eryk niby coś tam mi pomógł w tym, że jestem, moż, moż, jak można tak nazwać, bardziej dojrzałym, ale nie jestem pewien, żeby to był tego powód. W sensie nie uważam to jako powód e, przez to, że mam brata chorego, tylko przez to, że mnie tak mama wychowała. E, po prostu no, mama mi tak pomogła. Tyle, co mnie mama nauczyła, to nauczyła jakieś tam proste rzeczy robić, ale duże rzeczy nie wiedziałam nawet, jak robić, ale po jakimś czasie dopiero zrozumiałem, jak na przykład pomóc mamie, nie wiem, tam leki rozrobić albo różne jakieś tego typu rzeczy.
dwudziestego pierwszego września. Mój cudowny, wyczekany syn wojownik, niebywalnie silny i od zawsze charakterny. Po ostatnich epizodach padaczkowych zauważyliśmy, że prawa strona ciała jest dużo słabsza i gorzej reaguje na bodźce. Sporo jak na takie małe ciało musi znosić nasz bohater.
Spotkaliśmy wiele przypadków różnych zespołów genetycznych, które w swoim przebiegu posiadają znamiona niektórych aspektów, które towarzyszą Erykowi, natomiast w pełnopostaciowej takiej formie to była pierwsza taka sytuacja i diagnostyczna, i terapeutyczna, z którą miałem kontakt. Oczywiście, że trzeba się doedukować w takiej sytuacji, co, co również miało miejsce. I my nie możemy sobie pozwalać z poziomu jakby naszej nawet dużej wiedzy, którą jesteśmy w stanie posiąść, definiować pewnych procesów jako ostateczne. Jakby nie daję sobie przyzwolenia na to. Uważam, że, że natura potrafi czasami w sytuacjach, w których wydaje się, że tego potencjału naprawdę jest niewiele, wykrzesać coś zupełnie niespotykanego. Miałem okazję się z tym naprawdę zetknąć. Nie myślimy tylko o tym, żebyśmy mieli to, co mamy, tak? Ale tak naprawdę również dbamy o ten komfort Eryka, który jest jakby celem takim nadrzędnym. Czyli żeby on był spokojny oddechowo, żeby dbać o tą witalność tkanek, żeby dbać o ruchomość stawów, czyli żeby dbać o wszystko to, co jest konieczne, że gdyby się zadziała jakaś funkcja, to żeby była możliwa. Pilnujemy tego, żeby te tkanki były zdrowe, żeby były dokarmione, żeby na ile to możliwe miały pełną ruchomość, żeby spastyka, która czasami próbuje zabierać mu funkcję, no nie zabrała tej funkcji. No a to się wiąże z tym, że balansujemy pomiędzy strefą jego komfortu, a troszeczkę momentami wychodzeniem poza tą strefę.
A wiesz co, on jeszcze ma sporo tutaj, to ja nie będę mu teraz dawała jeść.
Wzięła babcia srebrne druty i sweterek stary spruty.
Przed nami jedna z najtrudniejszych decyzji, czy Ryś ma odpocząć, kiedy uzna czas za odpowiedni. To jest bardzo ciężki temat, ale wraca i będzie wracał i powinniśmy mieć w głowie, co obiecaliśmy naszemu synkowi. Nie za wszelką cenę. Wspólnie zdecydowaliśmy, że nie będziemy usilnie szukać leczenia. Stan Eryka jest zbyt poważny.
Nawet gdyby jakaś terapia została teraz wdrożona, to ewentualnie zatrzymała go by na etapie choroby, w jakim jest teraz. Mm.
I pewnie część rodziców by się z tego ucieszyła i bardzo chciała, żeby, żeby zatrzymać dzieci. My wiemy, że byśmy tego nie chcieli robić, bo nie mamy prawa być egoistami. My tak naprawdę nie wiemy. Bardzo byśmy chcieli, żeby to było dużo czasu i wiecie, dla nas dużo czasu to nie wiem, cztery lata na przykład, tak? Że, że, że mamy już tam cztery, pięć czy ileś lat, no ale to już nie jest od nas zależne, tylko to wszystko zależne od, od tego, co tam się w środku dzieje u Eryka i, i jak, mm, i jak to będzie postępowało, bo problemem teraz naszym jest takim, że my nie wiemy dalej, jak będzie ta choroba wyglądała.
trzydziestego czerwca. <laughs> Ciągle marzymy, że jakimś cudem ktoś wymyśli jeszcze leczenie na moją chorobę, do którego bym się zakwalifikował. Zdobyliśmy już kilka szczytów, w które wchodzą w skład korony Gór Polski. Nic na siłę. Ja jestem w tym najważniejszy i radość, która będzie mojej rodzinie towarzyszyć. C L N dwa spadaj. Jak widzisz, przez ciebie nie chodzę, nie mówię, nie widzę, ale wciąż jesteśmy szczęśliwi. Urodziny Eryka zawsze są fajne, to jest dobry czas. I my tak piszemy, że chcielibyśmy bardzo, żeby ktoś coś wymyślił, ale to jest w kategorii takich marzeń, które wiemy, że nigdy jakby są nie do spełnienia. Ale Walt Disney kiedyś powiedział, że jak się o czymś bardzo marzy, to może się to spełnić. Mimo że właśnie Eryk wiele rzeczy już nie może zrobić, to my chcemy wszystko, pokazać mu wszystko, jak największej, naj, naj, jak najwięcej w jak największej perspektywie, bo nawet jak nie widzi, to on to z całą pewnością wszystko czuje i gdzieś tam mm, wie, że my chcemy dla niego dobrze, także będziemy to cały czas taką, będziemy cały czas robić wszystko, żeby było jak najlepiej.
Pokaż im wszystkim, że jesteś gość, jesteś gość. Że jesteś gość, że jesteś gość. Hop, hop, puki! Niezłe ruchy. Pokaż im wszystkim, że jesteś gość, nie masz dość.